Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Magdalena Rutkowska i proszę Państwa, energetyka dnia 23 sierpnia 2019 roku, piąteczek. Piąteczek, jak nieraz czytam wpisy na Facebooku, każdy piątunio, piąteczek, nareszcie wolne. Nareszcie wolne, ja bym powiedziała, czy dobrze, że wolne? Tak, dobrze, że wolne. Co prawda pewnie od południa, ale dobrze, że wolny dzień, że możecie Państwo zacząć weekend, dlatego że dzisiaj energii do pracy raczej nie będziecie mieli. Dzisiaj też, proszę Państwa, ma miejsce ostatnia kwarta księżyca, czyli księżyc zdecydowanie maleje od godziny 16:58, czyli proszę Państwa, wraz z malejącym księżycem będzie malała nasza chęć do pracy. I proszę Państwa, ma to odzwierciedlenie również w numerologii dnia dzisiejszego, dlatego żebym powiedziała, z całości jest siódemka z 25, czyli ani siódemka, ani składowe 2, 5 do działania jakoś nie zachęcają. Gdyby piątka była pierwsza, to bym powiedziała, może by piątka rozkręciła dwójkę, ale dwójka osłabia piątkę, bo siódemka z 25. No i proszę Państwa, z dnia dwójka, trójka, czyli 23, co daje piątkę. Więc ja bym powiedziała, proszę Państwa, nie będziemy nakręceni do działania, nawet nam się będzie trudno zabrać za sprawy, które, proszę Państwa, mamy do wykonania. No i co robić, co robić, co robić? No powiedziała, przemóc się, jeżeli musimy coś zrobić, to zrobić jak najszybciej, jak najszybciej wyjść z pracy i rozpocząć odpoczywanie. I proszę Państwa, dobry czas na pewno do odpoczynku, dobry czas, żeby jeszcze gdzieś wyjechać na wakacje, bo zarówno siódemka z całości, jak i piątka z dnia sprzyjają wyjazdom, nawet tym krótkim wyjazdom. A jeżeli nie wyjazdom, to ja bym powiedziała planowaniu. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to ja bym powiedziała, nie najlepszy dzień do spraw uczuciowych. Raczej możemy być zawiedzeni relacjami z ukochaną osobą albo z nowo poznanymi osobami. Natomiast w stałych związkach możemy gdzieś sobie tam pod nosem coś szeptać, myśląc o naszym partnerze, bo dzisiaj po prostu nasz partner czy nasza partnerka mogą nas wyprowadzać z równowagi. Natomiast już lepiej, żebyście gdzieś sobie Państwo pod nosem tam coś szeptali pod ich adresem, aczkolwiek dobre rzeczy, żeby nie energetyzować tych złych, niż mielibyście wejść w jakieś zatargi słowne. No co jeszcze mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, może przy tej siódemce dobry dzień do zadbania o zdrowie, ale komu w piątek będzie chciało dbać o zdrowie. Dobrze, wyciągnę kartę na dzisiejszy dzień, czyli tasuję karty i pytam się, czego możemy się w dniu dzisiejszym spodziewać, jaka karta będzie nam towarzyszyła, jaka energia. Trójka buław. Tutaj Trójka buław jest bardzo dobrą kartą, ja ją lubię, ona w energetykach gdzieś się często pojawia. No ja bym powiedziała los łaskawy, lepiej, żeby trójka buław się pojawiała niż dziesiątka mieczy, czy na przykład wieża, prawda? Więc ja bym powiedziała, proszę Państwa, to jest karta, która mówi, mimo wszystko otwieraj się na innych ludzi, mimo wszystko rozmawiaj z nimi, szczególnie w sprawach zawodowych, wykonuj dużo telefonów, bo właśnie w tej komunikacji zawodowej ta karta będzie Wam pomagała. Natomiast również jest to bardzo dobra karta do przemieszczania się, do wyjazdów, co współgra z numerologią dzisiejszego dnia. I kochani, jako kropeczka nad i afirmacja, moje ciało i umysł są wyrazem promiennej doskonałości. Mam nadzieję, że taką afirmację mówicie Państwo sobie codziennie i kochacie się bezgranicznie, a jeżeli mielibyście problem z kochaniem siebie, to zgłoście się do mnie. Zapraszam na warsztaty kochania siebie, które odbędą się najprawdopodobniej w październiku. 608 626 405, numer, pod którym można się na te warsztaty zapisać i dowiedzieć więcej o nich. A tymczasem, proszę Państwa, radosnego piątku, radosnego początku weekendu. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro w sobotę.